Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studiu Radia dziewięćdziesiąt. Czas na porannego gościa. Dzisiaj Ireneusz Oleksik, przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność Elektrowni Rybnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to są dobre dni dla elektrowni? Kilka dni temu informacja, która obiegła kraj, mówiąca o tym, że Ministerstwo Aktywów Państwowych wydłuża czas pracy czterech bloków. Dwa bloki mają pracować do roku dwa tysiące, do połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dwa kolejne mają pracować do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Po protestach, po apelu radnych miasta Rybnika, taka decyzja. Czy to uspokoiło nastroje pracowników, którzy jeszcze niedawno protestowali?
No, uważam, że zdecydowanie nie. To w ogóle ta decyzja jest dobrym krokiem w dobrą stronę, ale absolutnie nas nie satysfakcjonuje, gdyż umo- mamy umowę społeczną, która gwarantuje nam pracę do dwa tysiące trzydziestego i to jest dla nas data satysfakcjonująca.
Czyli rozumiem, że y, to jest taki prezent na święta, tak? Nic więcej.
Być może, że to jest prezent na święta, aczkolwiek ja uważam tutaj, że w ogóle ta nie ma decyzji wykonawczych. Ja żadnego dokumentu nie widziałem, w związku z tym to jest doniesienie medialne, które też mówi, trzeba to dobrze z-, zrozumieć, że dwa bloki będą pół roku dłużej, a kolejne dwa będą być może y, dwa lata dłużej, gdyż tam jest napisane wyraźnie, że e, praca będzie w dwudziestym siódmym, ale nie ma mowy, czy to będzie styczeń dwudziesty siódmy, czy grudzień dwudziesty siódmy. To nam daje e, spekulacji na rok, także
Być może to otwiera pole do negocjacji, ale faktycznie nie ma sprecyzowanej daty w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, który to jest miesiąc, czy do końca roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Za miesiąc, dziewiątego stycznia, ma odbyć się wielka manifestacja w Warszawie. Właśnie, czy to nie miało uspokoić nastrojów?
być może, ale to na pewno nie, nie uspokoiło tych nastrojów, gdyż, jak wspomniałem wcześniej, umowa społeczna mówi, że do dwa tysiące trzydziestego roku mamy pracować, a w dwudziestym dziewiątym mamy dopiero poddać analizę dalsze prace elektrowni. Także ja tutaj też chcę sprostować, bo wiele tutaj e, chyba nieścisłości krąży w doniesieniach tutaj medialnych, że nas nie ma w tej umowie społecznej. Ja tutaj mam umowę.
No właśnie, ale wie pan, ta umowa, pan ma umowę społeczną i ona, ja Obserwuję tutaj te nastroje. Ona jest przedmiotem sporu politycznego. PiS mówi wyraźnie, zresztą Andrzej Sączek, radny, mówił parę dni temu, liczę na to, że dalej strona społeczna będzie wywierała presję, powołując się na umowę społeczną. Koalicja Obywatelska mówi, no tak, to, to była umowa, ale te zapisy nie są takie. Są różne interpretacje tej umowy. Pan mówi nie, mamy jedną umowę, mamy jedną interpretację. Ma pan ją przy sobie, tak?
Tak, oczywiście. Ja, ja się polityką nie zajmuję i ja uważam, że umowy, umów trzeba dotrzymywać. I, i, i to jest dla mnie jak gdyby głównym y, myślą i dokumentem, tak? Umowa jest spisana, to nie jest werbalna y, dyskusja.
To zacytujmy, co czarno na białym. Pan zakłada okulary i pan czyta.
On, y, mamy umowę społeczną dotyczącą transformacji sektora górnictwa y, węgla kamiennego oraz wybranych procesów transformacji województwa y, śląskiego. I to jest umowa podpisana dwudziestego ósmego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach zawarta została umowa społeczna. I w punkcie, punkcie siódmym jest napisane: strona rządowa podtrzymuje w całości gotowość do realizacji porozumienia z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego roku, zawartego pomiędzy przedstawicielami rządu a między Związkowym Komitetem Protestacyjno-Strajkowym Regionu Śląsko-Dąbrowskiego, szczególnym uwzględnieniem planu transformacji województwa śląskiego. I punkt dziewiąty tegoż porozumienia mówi: strony ustaliły, że funkcjonowanie elektrowni Rybnik w oparciu o węgiel kamienny będzie zapewnione do dwa tysiące trzydziestego. W roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym dokonana zostanie analiza możliwości dalszego funkcjonowania elektrowni. I sygnatariuszami tej umowy są przedstawiciele rządu w postaci wicepremiera i ministra Rady Ministrów Jacka Sasina, sekretarza stanu i tak dalej, i tak dalej. Między innymi również jest <clears throat> przewodniczący Śląskiego Związku Gmin i Powiatów, pan Piotr Kuczera.
I to jest dokument, który dla was jest niczym Biblia i będziecie się wokół niego, on jest tym, tą, tą, tym horyzontem, tak?
Zdecydowanie tak, gdyż to jest dokument spisany i gwarantujący przez rząd Rzeczpospolitej. Mnie się wydaje, że e, nawet e, po upadku komuny w osiemdziesiątym dziewiątym Polska spłacała długi Edwarda Gierka, a nie odcięto się, i, bo to było zobowiązanie rządowe. Mam nadzieję, że to też również jest zobowiązaniem rządowym, który zostanie w pełni wcielony w życie.
Tak, Kilka miesięcy temu ta informacja o tym, że elektrownia ma pracować krócej do roku dwa tysiące dwudziestego piątego plus tam potem do połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego wywołała ogromną falę protestów. No może nie ogromną, ale falę protestu, której nigdy nie było wśród pracowników. To jest pół tysiąca załogi. To wydłużenie pracy, o którym mówi Ministerstwo Aktywów Państwowych, was nie, nie satysfakcjonuje, rozumiem. Jakie były pierwsze reakcje pracowników?
Ja też tutaj chcę jeszcze podkreślić jedno, że P G G jako jedyna firma energetyczna w kraju zgłosiła swoje jednostki do wyłączenia. Mamy cztery, grupy, cztery duże grupy energetyczne, które nie zgłosiły żadnej jednostki, tak? Także tutaj jest P G G wyszło jako pierwsze, a wiadomo, że w listopadzie tego roku był niż energetyczny, który praktycznie rzecz biorąc Polskie Sieci Elektroenergetyczne zmusił do wykorzystania wszystkich możliwych jednostek wytwórczych i to jeszcze, jeszcze nie bilansowało zapotrzebowania. Musieliśmy kupować energię i z Niemiec, i z walczącej jeszcze Ukrainy.
Panie Przewodniczący, w grę, w grze są pracownicy, to jest pół tysiąca załogi. Średnia wieku to pięćdziesiąt dwa lata, tam kilku lat brakuje do tego, bo wy przechodzicie szybciej na emeryturę w wieku lat sześćdziesięciu. Rozumiem, że dalej walczycie o to, żeby utrzymać pracę elektrowni do roku dwa tysiące trzydziestego. W oparciu o ten dokument, rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty to jest czas na y, negocjacje i dalsze spojrzenie, tak?
Zdecydowanie tak. Tak jak ja też już wcześniej mówiłem, średnia wieku jest pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy lata i te pięć lat nas zdecydowanie większość pracowników urządza, gdyż będą mogli skorzystać z różnych form, odejść właśnie na emerytury pomostowe, statutowe, jak również później na urlopy energetyczne.
I to wszystko wybrzmi w Warszawie dziewiątego stycznia. Kto jedzie, kto jedzie protestować? Jak on będzie wyglądał, ten protest?
Tak jak też ja już też parokrotnie mówiłem, my chcemy ewolucji, nie rewolucji. I o to też będziemy apelować w Warszawie. Na pewno pojedzie cały region śląsko-dąbrowski, na pewno bardzo duża rzesza pracowników elektrowni, również duża rzesza związkowców z całego powiatu rybnickiego, także bo to też organizuje Krajowy Sekretariat Górnictwa i Energetyki, który będzie również reprezentowany tam poprzez cały przemysł wydobywczy. Na pewno powinno nas być dużo.
I to żądanie na transparencie jest jedno. U- dotrzymujmy umowy społecznej.
Zdecydowanie tak. Ja mi się wydaje, że e, powinniśmy, jeśli zobowiązania są e, podejmowane, to powinniśmy ich realizować.
A widzi pan pole negocjacji? Widzi pan y, możliwość kompromisu ze strony społecznej?
Oczywiście w dwudziestym dziewiątym możemy rozmawiać dalej.
Czyli jak dojdziemy do tego, to wtedy będziemy negocjować.
No,
Rzecz święta, absolutnie.
tak mi się wydaje, że, że dokument jest dokumentem i możemy w dwudziestym dziewiątym rozmawiać.
A gdzie będziecie krzyczeć głośno w Warszawie?
Macie plan wizyty?
Już jest wstępny plan wizyty. To będzie na pewno sygnatariusze podpi- podpisu, to znaczy Ministerstwo Aktywów Państwowych, właściciel P G S A.
Wie pan, że politycy, politycy pewnie to wykorzystają. Liczy pan na to?
I ja liczę na to, że nie wykorzystają, bo ja uważam, że związek zawodowy to nie jest politykowanie i to jest ochrona naszych miejsc pracy i ja uważam, że to jest dobro i, i wszystkich polityków, tak? Także mi się wydaje, czy, czy to jest z lewa sprawa, czy ze środka, to praca, etos pracy i tutaj szczególnie na Śląsku powinni być wszyscy z nami.
O losach elektrowni Rybnik rozmawiamy w porannej rozmowie w Radio dziewięćdziesiąt. Naszym gościem jest Ireneusz Oleksik, przewodniczący Zakładowej Solidarności. Rozmowa cały czas trwa w naszych mediach społecznościowych. Słuchaczom Radia dziewięćdziesiąt dziękujemy. Panie przewodniczący, pół tysiąca osób pracuje dzisiaj w elektrowni. Wiadomo, że jak oni odejdą, otrzymają odprawy. Dzisiaj się mówi o kwotach już konkretnych.
Nie, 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 nic się nie mówi.
A ja słyszałem.
Jest to, jedno jest wiadome, wiadoma jest ustawa z sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego mówiąca o urlopach energetycznych dla pracowników.
Aha. A niech pan powie, to prawda, że mówimy o trzydziestokrotności y, miesięcznych pensji przy odprawach?
Nic mi na ten temat nie wiadomo.
Czyli to jest y, plotka, która gdzieś krąży, tak?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak, gdyż to, jak wspomniałem wcześniej, wiadomy jest tylko ustawa i mówiąca o urlo- czteroletnim urlopie energetycznym.
A o jaką odprawę pan będzie walczył dla swoich pracowników?
Jak, zosta- jak będziemy rozmawiać o odprawach dwudziestym dziewiątym, to wtedy będziemy rozmawiać.
Nie chce pan zdradzać, o jakich, jakich...
Na tą chwilę nie, nie, bo ja już wielokrotnie podkreślałem, pieniądze są rzeczą drugorzędną, gdyż one są i ich może nie być, a praca cztero, pięcioletnia z, z, zrekompensuje tą, tą odprawę.
To, to, to ja odwrócę pytanie, a i, i czego żądają pracownicy?
Pracownicy, o właśnie to też trzeba by było sprostować, bo taka też chyba plotka chodzi po mieście, że e, pracownicy się pogodzili z tym, że, że niestety ich zamkną zakład. Nie, są zdeterminowani. Ja z, tutaj mam, zbieram chętnych uczestników i jest naprawdę ogromne zainteresowanie i ogromne zainteresowanie wyjazdem właśnie na protest. To znaczy, że pracownicy są zaangażowani i chcą pracować dalej i chcą uczestniczyć w tym całym procesie.
Czyli to kuszenie tą mamoną, pieniędzmi nie zadziałało na pracowników elektrowni?
Mnie się, mnie się wydaje, że te kuszenie to już dawno przestało, bo chyba górnicy pierwsi zaczęli w latach tam dziewięćdziesiątych urlopem górniczym i odprawami.
Chce pan powiedzieć? No tak, każdy kupił Lanosa, pamiętamy, to wtedy była kwota czterdzieści tysięcy złotych, tak plus minus.
No i widzi pan, czym się to skończyło. W związku z tym to, to, to nie jest rozwiązanie.
No ale wie pan, bo te pieniądze konkretne, które byłyby na stole, one być może by otworzyły oczy pracownikom, być może by, powie, być może by zablokowały chęć protestowania.
Na tą chwilę nie ma żadnych propozycji. Są jakieś mgliste, że coś będzie, ale regulaminu ni kwot nie ma.
W kategoriach plotki, rozumiem, ta trzydziestokrotność pensji.
Zdecydowanie tak, żadnych dokumentów nie ma. A to, to już jest zdecydowanym plotką.
Panie Przewodniczący, czy dzisiaj już wiemy, bo działają zespoły, tak zwane zespoły robocze, zresztą prezydent miasta zapowiedział, że taki, taki powstanie. Pan się uśmiecha, <laughs> widzę. To co, jest ten zespół, który ma pracować nad tym, jak ma dalej funkcjonować Fundacja Elektrowni Rybnik, jak ma być dostarczone ciepło do Rybnickiej Kuźni, do osiedla, na którym chyba no, mieszka parę tysięcy osób, tak? Czy ten zespół coś już ustalił, czy on na razie został powołany i...
No właśnie, zaspokoił e, opinię publiczną, bo został powołany. Na tą chwilę ja sam się prosiłem na pierwsze jedno posiedzenie, które ustaliło, że, że ustalamy, że jest zespół. Nic więcej na tą chwilę nie było. Także mówienie o zastęp-, znalezieniu źródła ciepła, jakichś konkretnych rozwiązań na tą chwilę nie ma żadnych.
Czyli chce pan powiedzieć, że co, to jest y, wydmuszka, ten zespół?
No nie, zespół jest, także tylko że zespół, yy, nie wiem, może czas, okres jest taki niewłaściwy do spotkań i do rozmów, ale na tą chwilę był jeden i yy, o ile tak,
No może zespół będzie miał spotkanie opłatkowe, wie pan, może warto się przełamać, może to jest ten czas, kiedy warto powiedzieć sobie, no, no faktycznie być może no, czas przyspieszył, być może ta umowa społeczna, na którą pan się powołuje, wymaga pewnej weryfikacji, być może okoliczności, które są, y, powodują, że musimy no nieco krytycznie spojrzeć na to, co było.
tak ja, ale zespół ma znaleźć źródło ciepła, nie, nie rozwiązać problemów elektrowni, także to zespół jest pomiędzy miastem, elektrownią i termiką.
Mhm.
I o ile mi tam wiadomo, to termika w rok, my mówimy o dwudziestym piątym, to ona może projekt zrobić, tak? Nie pobudować osobnego źródła, także to od razu jest skazane na porażkę.
Czyli nie wierzy pan w to, że ciepło popłynie w tym roku dwa tysiące dwudziestym chyba szóstym, siódmym?
Popłynie z elektrowni Rybnik jako ciepło systemowe i to jest pewne i to jest, ceny są pewne i są najniższe w regionie. Każde inne źródło oprócz naszego systemowego z elektrowni będzie dwieście do trzystu procent droższe.
I o tym mówią mieszkańcy osiedla, że się boją podwyżek.
No zdecydowanie tak. Bo jak wspomniałem wcześniej, każde źródło niesystemowe.
Ile dzisiaj płacicie państwo? Pan jest chyba mieszkańcem osiedla, ile się nie mylę. Ile dzisiaj płacicie za metr kwadratowy?
Mówiąc szczerze, nie wiem.
Znaczy nie wie pan, ile pan płaci?
Ja ci, bo ja to dostaję w czynszu, musiałbym zajrzeć do, do wyciągu czynszu.
Ale to nie są najdroższe mieszkania.
Nie, nie, nie.
To z tego, co wiemy, to, to, to jest dobre miejsce do życia na ziemi.
No chyba najlepsze, bo są najdroższe mieszkania tutaj w Rybniku, na, na Kuźni.
Yy, zagadką jest to, jak będzie kształtowało się, jak się będzie kształtowała stawka czynszu, tak? W oparciu o metr kwadratowy będzie przelicznik?
Nie wiem, jak wspomniałem wcześniej, to na pewno nie jest zagadką. Na pewno będzie każde inne źródło, nawet już pobudowane później przez termikę, na pewno będzie droższe od naszego tutaj systemowego.
Mhm.
I co wiemy o Fundacji Elektrowni Rybnik?
Na tą chwilę, że jest...
Wiemy, że miasto jest zainteresowane przejęciem. Te, te, te słowa padły tutaj z ust prezydenta, że, że jest ta wola, tak.
To, to ja tyle, to też, to tylko tyle też wiem, że jest wola przejęcia, ale no chyba żadne prace nie zostały na tą chwilę rozpoczęte.
Oni też są w strukturach Związku Zawodowego Solidarność, przynajmniej część pracowników fundacji.
Oni mają swój związek zawodowy Solidarność.
On się, on jest, deklaruje się z, z tym, co mówią państwo?
Tak, tak, no...
Mówicie jednym głosem?
Znaczy mi się wydaje, że wszystkie związki na elektrowni, bo to, y, oprócz mojego związku są jeszcze dwa związki, to są moi koledzy i na pewno jesteśmy razem w tej walce i na pewno y, stanowimy jedność i nie ma żadnych różnic pomiędzy nami.
Mhm. Mówimy, mówi pan, wspomniał pan przed chwilą o tym zabezpieczeniu Polski, prawda? Mówimy o tych rozwiązaniach, które są dzisiaj konieczne dla, dla kraju w zabezpieczeniu tak zwanego bezpieczeństwa energetycznego. Na ile w pana ocenie ta energetyka konwencjonalna powinna pozostać?
No ja byłem w Warszawie na spotkaniu w, październi- w październiku, nie, w listopadzie e, i tam występował dyrektor z Polskiej Sieci Elektroenergetycznych, przedstawił takie dokumenty, które rekomendują jako Polskie Sieci Elektroenergetyczne rządowi, to znaczy patrz, Ministerstwo Aktywów Państwowych, nie wyłączanie w ogóle elektrowni i bloków dwusetek, gdyż nie będzie, nasz bilans energetyczny nie będzie się bilansował.
Mhm. Cały czas jesteśmy świadkami budowy nowej elektrowni. Czy tam daty są... Yy...
No daty są, że, że z końcem dwudziestego szóstego ma być ukończona. E, to, to też no, nie, na tą chwilę nie ma oficjalnych dokumentów, ale e, raczej na pewno się to opóźni i to też chcę odkłamać pewną rzeczywistość, gdyż wszy-, zdecydowanie, gdyż wszyscy mówią, że nowa elektrownia jest budowana, która zastąpi naszą elektrownię.
Czyli są zagrożone te daty? Mhm.
No to też jest nieprawda i to też trzeba odkłamać, bo my mieliśmy tysiąc osiemset megawatów, dziewięćset zostało wyłączone już, już, o właśnie tak, już wcześniej.
Mówimy o ośmiu blokach, tak, na początku elektrowni. Mhm.
E, w związku z tym elektrownia gazowa to jest osiemset osiemdziesiąt megawatów, które zastępuje już wyłączone bloki. I w bilansie tym energetycznym to jest po prostu pokrywa się tylko e, połowę elektrowni.
Wrócę jeszcze do pytania, które zadałem paru, parę miesięcy temu. Yy, Koniec elektrowni Rybnik to jest też mniej węgla, które wpłynie do elektrowni Rybnik. Z której kopalni?
I to jest w większości tutaj zdecydowanie nasze tutaj kopalnie, yy, kopalnie Szczygłowice, Knurów, yy, dostarczają Chwałowice, Jankowice, ale również i Ziemowit, i Piast. Yy, to są polskie kopalnie.
I jaka to jest skala?
To jest około półtora miliona ton, to znaczy, że to jest około jednej, wydobycie jednej dużej kopalni roczne. Także to jest znacząca ilość.
Przed nami święta. To jest taki czas pojednań. Widzi pan szansę na, na rozwiązanie tego konfliktu?
Zawsze trzeba widzieć rozwiązanie konfliktu.
Mhm.
Jak wspomniałem wcześniej, jeśli będziemy respektować umowy, to nikt nikogo się nie będzie czepiał. Wszyscy będą zadowoleni.
Czyli umowa społeczna święta dla was.
Zdecydowanie tak.
Dziękuję za rozmowę. Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt był Ireneusz Oleksik, przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność Elektrowni Rybnik. Wszystkiego dobrego dla wszystkich pracowników elektrowni na święta.
Dziękuję bardzo w imieniu swoim i wszystkich pracowników. Wszystkiego dobrego.
Arkadiusz Żabka, do usłyszenia.